Mój kolejny gość to Magdalena Biejat, Lewica. Damski głos w trakcie naszego dzisiejszego spotkania. Dzień dobry, słyszymy się?
Dzień dobry. Tak, słyszymy się.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak się zastanawiam, czy teraz to dobry czas na odbieranie kobietom praw? Czas kwarantanny, czas pandemii.
Żaden czas nie jest dobry na odbieranie kobietom, <laughs> żaden czas nie jest dobry na odbieranie kobietom praw. Ten czas jest wyjątkowo perfidnie dobrany, dlatego że z jednej strony Polacy w tej chwili zmagają się z realnymi, strasznymi zagrożeniami związanymi z utratą pracy. Tysiące ludzi tracą pracę. Ludzie boją się o to, czy po prostu będą mieli za co zwyczajnie wyżywić rodzinę i zapłacić rachunki. I ta sytuacja...
Ale kobiety teraz nie mogą krzyczeć, są zamknięte w czterech ścianach, tak jak większość Polaków zresztą.
I właśnie tak, i do tego... Tak.
Zajmujemy się dziećmi, pracujemy w domu. No, no mamy trochę więcej na głowie, nie wyjdziemy na ulicę.
Tak, i do tego też zmierzałam, że... Oczywiście, i do tego też zmierzałam, że z drugiej strony kobiety nie mogą wyjść na ulicę, nie mogą protestować, nie mogą wykrzyczeć swojego sprzeciwu. Po raz kolejny, to nie jest pierwszy raz, kiedy PiS wybiera moment na dyskusję o prawach kobiet i pomysł, dyskusję o odbieraniu im tych praw, wtedy, kiedy im jest wygodnie politycznie, po to, żeby uniemożliwić tak naprawdę debatę, a jedynie wykorzystać je instrumentalnie w sposób cyniczny i obłudny. I to jest po prostu oburzające. To jest sytuacja, która nie powinna mieć miejsca. Prawa reprodukcyjne to jest bardzo ważny temat, to jest bardzo ważna sprawa. Kobiety mają pełne prawo do tego, żeby tę debatę odbyć. Nie tak jak wczoraj się odbywała, w godzinę, w czasie Sejmu online, w czasie zamknięcia i epidemii, tylko w miarę normalnych warunkach, po to, żeby można było rozmawiać o, o tym, w jaki sposób realnie zagwarantować im prawa reprodukcyjne, prawa do tego, żeby mogły same decydować o sobie, o swoim, o tym, kiedy i jak chcą mieć rodzinę.
A myśli pani, że podjęcie tych, myśli pani, że podjęcie tych kontrowersyjnych tematów na trzy tygodnie przed wyborami to trochę odwrócenie uwagi, odwrócenie uwagi od tego, co się dzieje na zewnątrz, czyli od problemów ze służbą zdrowia, z walką z koronawirusem?
To się wczoraj nie wydarzyło. Ja jestem o tym przekonana. Zwróćmy uwagę, że ten Prawo i Sprawiedliwość miało kilka miesięcy na to, żeby się wszystkimi tymi projektami zająć. One wszystkie czekały na odpowiedni polityczny moment, żeby można było je naraz wyciągnąć z kapelusza i wykonać z nich zasłonę dymną, bo wiadomo było, że one są kontrowersyjne, że one wzbudzą wiele emocji i
Ale to dlaczego teraz jest ten odpowiedni moment w takim razie?
dlatego właśnie, że wystarczy przeczytać wiadomości, wystarczy się rozejrzeć po znajomych. W tej chwili mamy ogromny kryzys podwójny. Po pierwsze kryzys związany z zachorowaniami, z zapaścią w ochronie zdrowia, która, którą to zapaść zawdzięczamy również Prawu i Sprawiedliwości. A z drugiej strony mamy ogromny kryzys ekonomiczny i społeczny, związany z tym, że mamy również zastój w gospodarce i PiS niestety kolejnymi pomysłami tylko tę sytuację pogarsza. Kolejne tarcze antypracownicze, pozwalają na ograniczenie praw pracowników, na ograniczenie tych, którzy nie pomagają w ogóle bezrobotnym, nie pomagają w żaden sposób tym, którzy pracę stracili, nie pozwalają gwarantować utrzymania zatrudnienia. Natomiast tych, którzy jeszcze jakimś cudem tę pracę mają, pozbawiają części zarobków, bo takie są możliwości w tej chwili. A w ostatniej tarczy antypracowniczej, chciałabym, żeby to jasno wybrzmiało, jest wprost napisane, że pracodawca w kluczowych sektorach będzie miał prawo do tego, żeby zmusić pracownika do pracy właściwie dwadzieścia cztery godziny na dobę, wyznaczyć mu miejsce i czas odpoczynku wtedy, kiedy pracodawcy będzie pasowało i znajduje się tam wprost napisany zapis, że kodeks pracy się nie stosuje do tych ludzi. I to są rozwiązania, to są rozwiązania, które PiS wprowadza, to są rozwiązania, które tylko pogarszają sytuację, więc absolutnie nic dziwnego, że w szczycie tego kryzysu, w szczycie tych, tych problemów, a prawdopodobnie będzie jeszcze gorzej, PiS wyciąga właśnie zakaz edukacji seksualnej, ograniczenie praw kobiet, kwestie wysyłania dzieci na polowania. To są wszystko rzeczy, które służą właśnie temu, żeby tworzyć zasłonę dymną, żeby nimi tutaj pożonglować. Proszę zwrócić uwagę, że wczoraj chcieliśmy złożyć wniosek formalny w czasie debaty nad aborcją z prośbą o to, żeby wydłużyć przynajmniej czas dyskusji, ponieważ ograniczono możliwość zadawania pytań do dwóch na klub. Poprosiliśmy, żeby przynajmniej stanowiska klubu wydłużyć, żeby wydłużyć czas na zadawanie pytań, żeby chociaż w ten sposób umożliwić wszystkim pełniejszą dyskusję. Pani marszałkini Gosiewska w ogóle nie przyjęła tego wniosku formalnego. Więc tak to wygląda. To po prostu to jest...
Jaki będzie kolejny krok? Co się dzisiaj wydarzy? Co się wydarzy jeszcze w tym temacie przez najbliższe trzy tygodnie?
Ja sądzę, że te wszystkie projekty wylądują w, teraz w komisjach. Mam, uważam, że one powinny zostać wszystkie dzisiaj odrzucone. Nie mam natomiast żadnej, żadnych złudzeń co do tego, że tak się nie stanie, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość flirtuje z, ze, skrajną, ze skrajnymi konserwatystami, ze skrajną prawicą i, nie, i będzie udawać, że te projekty chce przepchnąć dalej. Być może część z tych projektów będzie chciało przepchnąć. Nie jestem pewna, jakie mają plany w stosunku do ograniczenia i właściwie faktycznego zakazu edukacji seksualnej w Polsce. Natomiast sądzę, że jeżeli chodzi o aborcję, to jednak pomimo, że kobiety są zamknięte w domach w tej chwili, pomimo, że nie mogą protestować, to jednak PiS nadal kobiet się boi i, i że po prostu ten projekt zostanie zamrożony, zamrożony w komisji.
No właśnie, wszyscy pamiętamy skalę Czarnego Marszu. Wtedy wszyscy byli zaskoczeni, a na pewno rządzący. Tak się zastanawiam, o czym się mówi w kuluarach, o czym mówią stowarzyszenia kobiece, te działające na rzecz praw kobiet. Czy kobiety są gotowe na wszystko? Czy kobiety się mobilizują w tej chwili na wszelki wypadek?
Kobiety oczywiście się mobilizują. Nie wiem, czy Państwo widzieli akcję na Instagramie, koncie instagramowym Andrzeja Dudy, kiedy kobiety wrzucały zdjęcia z logo strajku kobiet, oznaczając pana prezydenta.
Tak, jednocześnie oznaczając prezydenta.
Jest bardzo dużo akcji. Jest akcja Patrzymy na was, w czasie której, w ramach której kobiety takim hashtagiem oznaczają zdjęcia swoich oczu, dając znać, że patrzą na nas, na polityków i przyglądają się uważnie, jak się zachowamy w tej kwestii. Był protest samochodowy. Jest, kiedy szłam wczoraj do Sejmu, ulica, słupki były oklejone plakatami właśnie z wezwaniami do tego, żeby ten projekt odrzucić. Więc dostajemy setki, setki maili, nie nadążamy z odpowiedziami, wzywającymi do tego, żeby odrzucić te projekty. I jestem przekonana, że kobiety zrobią wszystko, żeby, żeby temu projektowi przeciwdziałać. Natomiast teraz jeszcze uważam, że znów to jest skandaliczne, ale uważam, że to jest zasłona dymna, że to nie ma służyć temu w tej chwili przynajmniej, żeby kobietom ograniczać te prawa, ale żeby po prostu odwracać naszą uwagę. Co nie znaczy oczywiście, że nie powinniśmy protestować i nie powinniśmy tego wskazywać, bo sam fakt, że taki projekt trafił do Sejmu, że nad nim debatujemy i że w ogóle jest jakakolwiek dyskusja na temat tego, czy go odrzucać, czy nie, to jest skandal, bo pamiętajmy o tym, że ten projekt praktycznie zakaże aborcji z powodu głębokich wad płodu w Polsce. I to jest skandal, dlatego że pani Godek bardzo lubi opowiadać o dzieciach z zespołem Downa, które sobie dobrze radzą, ale zapomina zupełnie o fakcie, że zdecydowana większość tych aborcji to są aborcje płodów, które nie mają szans przeżyć, które są głęboko, głęboko upośledzone i zmuszanie kobiet do noszenia takiego, takiej ciąży i później urodzenia takiego, takiego dziecka, które nie ma mózgu, które będzie umierało w męczarniach, to są po prostu tortury.
Mhm.
I, i to jest skandal, że w ogóle się rozważa, w ogóle w jakimkolwiek stopniu rozważa się taką możliwość.
No mówi się o tym, że projekt obywatelski zamienił się w projekt celowy, czyli wrócę do tego przykrywania problemów. Najpierw, zresztą tak samo mówi się o wyborach, że termin wyborów i ta upartość w tym, że one się odbędą, to jest przykrywanie problemów związanych z walką z koronawirusem. Czy coś tutaj może się jeszcze zmienić w najbliższym czasie, czy po prostu za chwilę rządzący wyciągną kolejnego królika z kapelusza?
Oczywiście są do tego zdolni, ponieważ niestety Prawo i Sprawiedliwość zamiast zajmować się tym, co jest ważne, racją stanu, dobrobytem Polaków, dbaniem o gospodarkę, zajmuje się głównie manipulacjami politycznymi, politycznymi gierkami. To jest sytuacja, którą obserwujemy już od bardzo dawna. No, mężów stanu tam niestety nie ma. I w związku z tym ja się spodziewam w każdej chwili kolejnej wrzutki, kolejnych, kolejnych zagre, zagrywek i gierek. Natomiast jeśli chodzi o same wybory, to oczywiście wszystko się jeszcze może zdarzyć. Sam minister zdrowia mówi, że przed nami jest jeszcze szczyt zachorowań. W tej chwili już jest problem z liczbą z liczbą listonoszy, którzy pracują. Coraz więcej z nich jest na kwarantannie, więc może się skończyć tym, że nawet te, te skandaliczne i zupełnie niezgodne z prawem wybory kopertowe nie będą mogły się odbyć z zupełnie prozaicznych powodów, że nie będzie komu ich obsłużyć. W związku z tym
Słyszała pani wczoraj Grzegorza Brauna? Na pewno.
tak, byłam na sali sejmowej wtedy.
No właśnie. Szanowne panie, kiedy was tak słucham, jestem tylko człowiekiem. Nachodzi mnie ochota, żeby jakoś tak zrobić, żebyście, byście, przepraszam, zniknęły. Albo nigdy w życiu nie głosowałbym za tym, żeby was odessać jakimś dużym odkurzaczem albo żywcem poćwiartować. Grzegorz Braun.
Tak, no z tej mównicy padło wiele obraźliwych słów w naszym kierunku. To oczywiście były najbardziej obrazowe, bo pan Grzegorz Braun słynie z tego nieparlamentarnego języka. Natomiast ja bym chciała zwrócić uwagę na inną, inny aspekt tej, tej wypowiedzi, tego co mówił wcześniej mój przedmówca. To też padało z ust wnioskodawczyni wczoraj, czyli na to fałszowanie, kłamanie na temat tego, jak wygląda aborcja, dlatego że ten makabryczny obraz, który przed nami roztaczają, jest po prostu nieprawdziwy. Mówimy o...
Ale Grzegorz Braun wyraźnie powiedział, ale nigdy w życiu nie głosowałbym za tym, żeby was odessać jakimś dużym odkurzaczem albo żywcem poćwiartować.
No tak, tak, tak. No tak, to jest, no ale to jest, to jest niestety, niestety styl, do którego Grzegorz Braun nas przyzwyczaja.
No. To jest Grzegorz Braun.
Pani marszałkini Gosiewska zareagowała i odebrała mu głos, co uważam za słuszne, bo takie słowa po prostu nie powinny padać w jakimkolwiek, pod czyimkolwiek adresem. Natomiast no nie, nie chciałabym poświęcać za dużo czasu panu posłowi, bo uważam, że to jest kontrproduktywne. Natomiast chciałabym, chciałabym zaznaczyć, że właśnie ważne jest to, że on w ten sposób równocześnie podbijał te kłamstwa, które z tej mównicy padały. I to jest bardzo ważne, żeby powiedzieć, że mówimy w czasie całej tej dyskusji, mówimy o usuwaniu ciąży, która jest w swoim początkowym stadium.
Mhm.
To jest bardzo często aborcja farmakologiczna. To nie jest jatka, o której opowiadają przedstawiciele skrajnej prawicy, tylko mówimy o naprawdę, naprawdę zabiegach, które tak nie wyglądają po prostu.
Dziękuję bardzo serdecznie. Magdalena, Magdalena Biejat, Lewica, była naszym gościem Onet Rano.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Miłego dnia życzę. Do zobaczenia.